Siema, ja jestem M4tteo i witam was w kolejnym odcinku z The Sims cztery. Odcinek, yy, nie wiem który. Nie wiem, w sumie czwarty? Dobra, mniejsza. Co my teraz yy, robimy? No więc tak, yy, zakończyliśmy chyba w tym samym miejscu, gdzie wtedy byliśmy. Yy, dobra, zobaczmy w ogóle. Dobra, to może poznajmy jakichś nowych ludzi. Bo już...
Ah, Wime.
O, co się dzieje?
Frena.
Dobra.
Jim, Alphanes, Pomeray, Lenarga Mibi, Shui Bao.
Mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać. Bo se naprawiałem, no nie naprawiałem, tylko zmieniałem po prostu ustawienia w O B S-ie.
Yes.
O! Kto tu nie podszedł? Kto to jest w ogóle? Porozmawiaj. Spoko. A, no to fajnie porozmawia. siedemnasta jest. Dobra, może wrócę do chaty. Nie wiem też w sumie, co można jeszcze robić w Simsach. Zaraz, a. Gdzie to jest? O, o. Są lagi? Na nagraniu? Chyba nie, nie. Dobra. Co mam tutaj do zrobienia w ogóle? Ile mam się... Aha. Dobra. No nic nie kupię, no. Dzisiaj nie ma... Nie ma tych... Nie ma pracy. Jutro ma dopiero. No dobra. Nie swój. Czemu? Musisz się umyć, gościu. Tutaj jest ten. No i ogólnie... W ogóle witam wszystkich em, nowych e, fanów, widzów e, na moim kanale. Będą się pojawiać dużo przeróżnych gier, co nie? Już mam w planach taką zrobić jedną serię fabularną. Trochę wkurza mnie to, że nie mogę sobie wyjść z tego miejsca jakby. Jest jakiś dom. Tak poza tym, zaraz, bo to coś mi nie pasuje. Tutaj gość mieszka, co nie? Aha, dobra, jakby wszystko pasuje. Po prostu oni tutaj nie mają ulicy, nie? Tak, chyba o to chodzi. Po prostu ulicy nie mają. No ale tutaj nawet porządne auto by nie wjechało, jak widzicie tutaj. <laughs> By się tutaj auto nie zmieściło, no. Hmm. Nie, bo tu po drugiej stronie jeszcze tam można chyba wjechać. Tam. Nie, to jest woda. Jak głupie. Nie, tutaj. Tutaj też. Nie, ale to też się nic nie zrobi. O, co tu mamy w ogóle? Co mogę se zbierzesz? Mogę tu wziąć, naprawdę? To tak za darmo? No jak tak to... Ech, mogę coś zebrać. W realu to by było naprawdę nie... nieopłacalne. Pierwszy cały plan. No wezmę wszystko. Postawię sobie takie rzeczy u mnie w chacie. Durururu. A co on robi? A. Tu wszędzie są meble jakby.
Turururu. <laughs> Turururu. Dobra. Gdzie idziesz, gościu? Aha, bo on bierze przez cały czas. Co leży? Co to jest? He? Co wziął? Dobra, mieszam. Zaraz. Eee, opcje gry. Dźwięk. O kurde. O kurde. Może z... Czekaj, bo muzyka czy tam te kurde durururu było dla mnie za głośne trochę. Nie wiem. O, będzie git. To, to zostawię coś tyle. Chyba jest git. Nie! Cofnij zmianę kliknąłem. Nie, nic się nie stało, bo zapisałem. Dobra. <clears throat> No, tak jak wspominałem, co robić w Simsach? Kurde, to jest dla mnie jakaś abstrakcja. Co robić, teraz robić jak na przykład nie mam siana. Dobra, pójdę ćwiczyć. Jako oczywiście Marcin. Marcin niech idzie ćwiczyć na, na tym. Będzie... Yy, ten. Będzie robił... Będzie gwiazdą, o, będzie gwiazdą tego. Mm, pios piosenki będzie robił. Gwiazda rocka. No! Idzie ktoś? Aha, no. O, to jest też nasz znajomy. Musimy z nim pogadać. Wywalę z tymi ćwiczeniami. O, i se stoi, co nie? On, on po prostu na odległość, oni są takimi znajomymi, nie? Że on na odległość już wie, że, że przychodzi mm, Marcin, co nie? I na, na, na odległość już, już wie, że, że ma się zatrzymać.
Shesseray.
Tag dag.
Pożegnaj. Pokaż zdjęcie.
Oh, uh-huh.
To jest chyba ten moment, w którym możemy pokazać mu zdjęcia.
<laughs>
<laughs> W ogóle bez sensu, kurde, czemu, czemu mój Sims chce każdemu pokazywać zdjęcia?
Blue Fronge. Marble Bean.
Jakieś podejrzane, kurde.
Oh, Jarjuk.
Dobra, zobaczmy.
What?
Uh, uh, huh.
Powiedz, jak się ma Tomasz. No, on się Tomasz nazywa.
Oh, in the gal.
Boncha? <laughs> Uh-huh.
Więcej opcji. Przyjazna.
Chicks from Bluff? Ah, Sababa.
Pogawędka, plotka. A, po, w, uciekł. Dobra, muszę iść, aha. No bo to są N P C-ty, no. Nie wiem. No, dobra, Marcin też idzie spać. Co się dziwię, która jest godzina? Nie wiem, nie widzę. Co taki zegarek w Simsach? O, tu jest. W ogóle jak, jak się wchodziło w ten, co ja? W... Zastanawiam się, jak się wchodziło w kalendarz. Bo gdzieś to było, taki kalendarz mały. O! O, to jest ten gość. Małżeństwo, dorosły. On jest dorosły, jest.
Ooh. <laughs> uh, what's up, Plavin?
Idź do kibla. O, ten gość. On, i on nie jest w żadnym związku. A wczoraj mi się wydawało... Nie, nie wczoraj. W ostatnim odcinku chyba był w związku. Sławomir, nie wiem.
O, on jest z kimś. A ona? Mogę na przykład porozmawiaj, wyślij. Wyślij S M S. Aha. Myślałem, że będą napisać coś. Travis. Trzeba odnowić trochę ten kontakt z naszymi tutaj simami znajomymi. <gasps> Bo zrobimy taką imprezę. Sławomira też zaproszę. Sumieją też. Erika. Sumer. Zaproszę wszystkich. No, oglądam z pracownikiem moim. Znaczy, nie moim, ale...
Suba.
O, Travis śpi.
Sarde ya Libjigo.
No i mega fajnie.
Nilza.
No i nasz, nasz sim będzie teraz dzwonił do każdego.
Quinarb.
Tomasz śpi.
Flix. Yabrano Darza. Gajoy? Sarde ya Libjigo.
O, kolejny śpi. Co? Co? Stroje. Zmień strój. Dobra, niech będzie Pablo Escobar. Dobra. No dobra, co, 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 co robić, jak wszyscy śpią? Hmm. No, nikogo nie zaprosimy, nie? To jest problem. A jaki, jaki mamy my w ogóle ten też profil? No. Sąsiad. Ale muza! Naprawdę bardzo idealna po prostu biografia. Mhm. Tomasz, zobaczmy jego profil. Hmm. No i git. Blisko dzięki, że no. Bo oni... Oni wrogiem. A. No, takim... Ale że tak powiem, to jest taki... Mm, taki niby przyjaciel niby, nie? Po prostu od, nie wiem, od, od, od widzenia się znajomym, z nami. Jest a niby o ten, ten też. On jest nastolatkiem, <laughs> Boże. Coraz bliżej. Hmm. Ciekawe. Więc jak widać musimy... Mm. O, widzicie? Ta osoba jest ani... Nie jest ani przyjacielem, ani wrogiem. Więc musimy ogólnie zrobić, żeby ten pasek się zapełnił. A na razie jest czerwony, więc... Nie wiem, porozmawiajmy z Liberty może, bo...
Samzo.
Albo on gra. To sobie nie pogada.
Fina, Fina!
Co ty grasz, gościu? O, jakieś...
Uh, huh. Oh, Nusha!
Czemu, czemu jak podchodzę, to, to znika stół? Ale nie. Chyba patrzę w tej serii pięćdziesiąty raz na tą tablicę. Nie byłem ciekawy, co tutaj pisze, ale, ale jest cała grafika po prostu. A to a w ogóle on idzie do pracy? Znaczy nie idzie do pracy? Powinien... A on o dziesiąty. No to, to...
Good. Dobra. No nie no, on sobie sam poradzi, co nie? Ja mu nic nawet nie będę pokazywał, nie? Nie chcę. Sam sobie poradzi, będzie dobrze. Dorosły, a więc tak. Tej grupy wiekowej, że dwadzieścia cztery, że to jest jakby ile lat musi jeszcze mieć, czy, <laughs> czy ile ma lat? Chyba ile ma, nie? Cechy, kumpel. No dobrze. Lubię, lubię. No, nie, nie, no wszystko lubi. Co to jest w ogóle? Rodowód. O, ej, ciekawe. Okej, okej. Nowe opcje jakieś zdobywam. Co, co my tu mamy? To posił... Aha, no, co? To fajne. Może teraz? Nie, bo przecież mój sim idzie do pracy dzisiaj. Kurde, to nikogo nie zaprosi. Cechy. O! Fizyczna nazwa. Mhm. Poziom. Programowanie. O, programowanie na, na dużym poziomie nawet. Więc tak jak wspominałem w ostatnim odcinku, że nie, że nie ma się poddawać gości. Mhm.
Hmm.
Za około godzinę masz pracę, a on, on ten sobie przegląda jakieś, co to jest? Um, to jest ten, ten, ten Facebook. <laughs>
Hmm.
No.
Ah.
Se, on chce chyba kupić dom. Masz już do, do swojego domu?
Oh.
Masz piękny dom, gościu. O! Zagadali. Fajnie, fajnie. Ej, ej! No. No, idziesz do pracy, tak? Weź się spóźniłeś już? I co? I było? Było grać? I co? No i teraz masz, gościu, i co do pracy. On zniknął. No. No, ja co godzinę do osiemnastej. Ja zobaczę sobie jeszcze, jakie są tutaj ciekawe rzeczy. O, był, był jakiś wkurze, wkurzony w pracy. Aha. Dzwoni do mnie, jestem w pracy. Ok. <laughs> Ok. No, znowu, kurde. Co to jest? No, aparat jakiś chyba. Hmm. Tomasz. Tomasz. <laughs> Tomasz. Dzwonię po Tomasza. Albo po nią? Może nie śpi już.
Mimlet. Kiarba Uchima Tisaweb. Parafluhain.
Znowu spróbuję ich wszystkich zaprosić.
Quaff Boimel.
Bo o, tego też zaproszę.
Albo Yorib Tunba.
O, ale będzie fajnie. Oho. Jak jest nieswój, to wpływa to na jakąś rozmowę ich czy coś?
Ah.
<gasps> Co tu będzie?
Hoi. Mimlet.
Belprashwanta Lumi.
Kurde, już są.
Slonkim Hisana.
Ej, a ta?
Laganu.
Kto to jest?
Flarnip.
Czekaj.
Kiniko.
Dobra, wbili wszyscy. Kto to jest?
Elbow Yorib.
Ja pójdę do środka. Ej no.
Oh, Rabla.
Czy on mi przewrócił kosz?
Shimba. Off.
Czy ty mi przewróciłeś kosz? Jak on miał? Travis? Nie, Erik. Ja nie wierzę. Gościu, wpuść, wpuść ją. Ej no. No imprezka jest, a on śpi. Nie wierzę. Wyjdź z tego łóżka. A pójdź do środka. Chodź do środka, kurde.
Yumba hey, Yumbala. Meh, Azib. Excellent.
No, chodź do środka. Dobra. No i teraz chcę iść spać. No. Dobra. A ja sobie popatrzę, co oni będą robić sami.
Ernoi.
A to jest nastolatka, nie?
Inbal.
Ona. Nastolatka i on? O, ho, ho! Może coś z tego wyjdzie. Zobaczymy. Co to jest? To jest Travis Scott, nie? Co Travis robi? A, a.
Ah, so so.
Se gada, okej. No imprezka się rozkręca, szkoda, że tylko nasz sim śpi.
Oliva. Or Nivda.
Ten stoi w ciemnym pokoju totalnie sam z kiblami.
Fumun Uj. Twenty clothes. Habare. Sibao Habare.
O, już się ogarnął, co już wychodzi.
Snuba.
Ona, ona też stoi.
Rika. Bahira Screech.
Co jest?
Flanobe.
Okej. Podłe. Jakby nasz sim nie spał, to bym pewnie... O, będą sobie gadać chyba.
Fumu.
O kurde. Ty gościu, ty masz żonę. Nie no. Pokaż zdjęcia. O tym mówiłem! Czemu moja postać chce pokazać wszystkim zdjęcia?
Roy Bibahana.
Don't say yes.
A voice of Bawa.
Może to usuńcie.
Marik Poshima?
Zepsute.
Oh.
<laughs> Wykonane.
Oh, Tinkwell.
Marcin Paliwoda. <laughs>
Oh. Oh. So, so.
Zing. Bit of wicks.
Ah.
Me
So, so.
Se gadają.
chow. Voice.
Oni tutaj obok mnie gadają, nie?
Huh, Norwo Grab.
Kurde, Marcin próbuje spać, a, on, a oni, no, no i tam gadają na cały pokój, co nie?
Reach. Yo, Swabo, Yunorg.
Ona w komputerze, o teraz w telefonie siedzi. Normalnie ktoś się na kompa włamał i, i przegląda strony zamiast niej, co nie?
Buster Bood.
No i sobie tylko ten, ten smutny, ten kurde, nie wiem, na jakiś, nie wiem, zadowolony nadmiernie.
And Chilo. Mirbani. Patur. Tumba Krimbao.
Ona teraz przegląda i w ogóle nie słucha.
Kids.
A on śpi.
Swetu.
No nie no, przepięknie. Wywalaj z tego łóżka, wiesz, że miałeś cały dzień w pracy, ale wyjdź z łóżka, bo mija cię imprezka, gościu.
Yeah. Yibsy.
Impreza jest.
Yum.
Wszyscy gadają. No nie wierzę.
Lank
Dobra, idę stąd. Znaczy, o, nie, on śpi. Co nie wyjdę.
Lampima.
Yibs, yibs.
Ukini.
O!
Fulfill your dress.
Jest! W końcu. Chcę z nim pogadać. Więcej opcji.
Promani.
Przyja- dobra.
Zagara Quinovo.
Yy,
Alphanes.
Wyproś.
Low.
Tama.
Leroy.
No, spójrzcie. Ja to uczucie jest takie, kurde, gość idzie, idzie spać i, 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 i ten, i, i on się obudzi o dwudziestej pierwszej. No, znaczy,
Weemno.
Oh.
pra, ma pracę w sumie, no to wiadomo, ale... Nie. A oni?
Nifla.
Nie no, jak na razie chyba akcja wygląda...
Ah, so so.
Skuma Pani, Jipsney Krokus, Lanaga.
O, on się kurde chwali, no ma, ma, ma dużo siana. <gasps> Dostał hajs!
Wabara Zimre.
Eva. Janarfanai.
Oh.
Flib.
Arganorga Fwash.
Harbin Batul.
Azaric.
Huh?
Smutny, no trzeba go rozweselić.
<laughs>
Gilink.
O, szczęśliwy.
Nermokrenkus.
Bay Yawara.
Daje się smutny.
Narb.
Kabla. Kabla Charbe.
Oh, bro.
Ej.
Lirum Ganira.
Ah, Moosh, Ubate.
Oh.
Anamip Boomsharp Lap.
Yibsy.
Shlejo Laclim.
Fadish.
Yiklawush.
Mm.
Yoba Mativo.
Robus Varric?
A ona co ona robi?
Ibane.
Ona czyta, nie?
Baintrip, huh?
Ah, Shul, Shul.
Oh.
He's in a row.
Co?
Pirus Kansas.
Okej.
Oh, Gosha.
Tutaj dorosły, tak? Dorosły gada z nastolatką
Froibe Bahana. Avoy Sibawa.
Wanna be.
i gada o jakiejś rzeźbie.
Mupatiana.
Idealnie.
Dornev.
Ooh.
No i se gadają.
Nasty.
Nie no, ogólnie fajna, ciekawa, ciekawa akcja, tylko że to jest trochę smutne, że ona se siedzi teraz sama, co nie? I taka, wiesz, w kącie, nie?
New Fanoi?
Im, impreza ją omija i ona tak.
Sul Sul.
No, smutne.
Oh, Yaba.
O, chyba... O! Aha. <laughs> Ja myślałem, że sobie pogadają czy coś.
Skizno Kloshi.
Nie, ona podeszła, wzięła książkę i wyszła.
Rugi Payun. Taruga.
No to ciekawe.
Shimre.
A oni, bo oni, no on ma książkę w ręku,
Gorge Farito Exona.
Sebene?
to może oni gadają o jakichś książkach, książkach czy coś, albo nie wiem, albo czytają
Chiffa.
What's Dip?
coś, jakieś opowiadania.
Me. Ah, Bombadoy.
O, Tomasz se gra. Tomek gra w... To wygląda jak...
Boom Nagalna Shmoony Shordo.
Ej, to wygląda jak Skyrim. Nie, nie Skyrim. Y...
Uh, Struba?
Jak ta gra się nazywała?
Oh.
Kurde, nie wiem teraz, ale była taka gra, o.
Mishi.
Wyłączę.
Ooh.
Calabaloo.
Harnan of Zam.
Bo teraz sobie gadają o
Huh?
Ooh, Harpoon.
finansach.
Enzanuk.
Omiva.
Kasana.
Funny.
Tebene.
Tutaj też się dzieje. Mhm, ten se...
Mooba, moobna, moobna, blah, blah, blah.
Ten. Z to mam słabe te...
Ha.
Yeftime Abasan.
No way. Yama.
Popraw humor.
Beljo Derish.
Irkoi Refsi.
O.
Miam Pitfall.
Pochwal szczerze. Naprawdę muszę iść. O, muszę iść.
Bibba. Darb. Ah.
Yanabi Varobe? Huh.
Nie, nie, nie idź spać, gościu, nie idź spać.
Funny, funny. No pay, please.
Nie, nie teraz.
Hit the towel.
Pokaż zdjęcie. O, pokażę jej zdjęcie.
Oh, oh, Yama, Yama.
Ju, ju, ju.
Ah. Shalip Smetzel, Brisham, Bornifab. Ah, Crazo.
Uuuu.
Yatorba Melvoy?
<laughs> Nie no.
Huh. Shuska Aput.
Nie idź spać.
Rispadroble.
Eflin.
Czułość.
<laughs> Shunik.
Unipom.
Obejmij. O, ho, ho.
Sombra, Bunkaru, Noemi Senefesh.
Dobra, jednak poszedł spać.
Proszę spać. No. Oni też się zaraz zbiorą. Kolejna poszła. Co, nocowanie? Nie no. Ona też zaraz pójdzie, bo będzie znudzona. O, idzie do kibla. Nie do kibla, tylko... Ten to w ogóle medytuje. Nie no, po prostu... Simsy są piękne. Naprawdę. Tak, wychodzi. No i gość! Nie no. No patrz to. O! Uratowała mój kosz! A on, czy ona naprawdę tylko przyszła tutaj, żeby... <laughs> O, okej. Pogadajcie sobie czy coś, bo tak...
Oh, Melisnifa.
A śmierci, i ona teraz tak mówi, co nie, bo to tutaj stoi coś.
Voki Goba.
Szkoda, że nie mogę nim na przykład powiedzieć, że ej gościu, posprzątaj to czy coś. Nie, on, on woli w miejscu sobie stać. Patrz to.
<laughs>
<laughs>
Oh. Ha.
O, zakończył, zakończył ten.
Chima Barstoob.
No, a Marcin musi spać. No musi spać, co nie? Naprawdę musi iść. No i idą już wszyscy, kurde. Te, ten to w ogóle, co, co on robi? Nie wierzę w to. Tu powinien teraz jakieś techno puścić. Nie, nie techno, bardziej hard bassa, nie? Jakiegoś. <laughs> Kurde, jest druga, on śpi. Znaczy, no nie wiem, coś. Co tutaj w ogóle...
Uh.
Co z nim? Co on robi? Jakaś kapela? Ej, a da się kapelę zrobić w Simsach?
Huh. Huh.
Hmm, nie wiem, ej, to by było ciekawe chyba, nie? Żeby kapelę zrobić w Simsach. Czy co? Poczekaj. O nie. O, go. A, no tak, no to. Wyjdź z łóżka, pożegnaj ją w tym momencie.
Ah.
Nie zdąży, nie zdąży.
Ah.
Nie no, nie zdąży. Nie wierzę w to.
Satorb.
Nie zdąży. Nie, no i nie zdąży. Ale jeszcze mam jednego gościa. I wypij. Sprzątaj to gościu. Dobra, umyj. Nie, dobra, nie chcę umyję w sumie. A ten gość... Czemu on tu przez cały czas siedzi? On, on, on... Sprawdźcie, jak się ma. No, chcę, chcę sprawdzić, jak się ma. Bo on tak stoi, stał przez całą imprezę, nie? To czy to on gadał czasami i takie tam.
Soul.
Mishoiba.
Zapytaj o zawód. O właśnie, chcę się dowiedzieć, jaki on ma zawód.
Dabishi Slackum.
Oh.
Lanji, Lanji.
Shirsha Gabara. I see from
From Ex Mitham. Ah. Ah.
Dowiedział się, że pracuje jako...
Trip.
Floof Goffa. Oh.
Uh-huh.
Gabahorn.
Boulay.
Unik Snow.
Hmm.
Uh-huh.
Mushka Garul.
Ah.
Mushka Mipim.
Uh-huh.
O dobra, biorę, bierze jogurt. Jogurt zjedz to. Jogurt zjedz to. On idzie po drugą książkę, ale on naprawdę... I która jest godzina w ogóle? Czwarta. I przez cały czas tu siedzi ten gość. Przez cały czas.
Hmm.
<laughs> Yo. Mogę go wysłać do domu. Nie no, jak, jak se siedzi, to niech se siedzi.
Plot... Nie. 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 O, no niech będzie. To jest taka gadka, co nie wiesz. O, przy, przy tym, przy, przy talerzu, co nie.
Chicks Bluff?
<laughs> Yeah,
Ah, Simbafa.
Lubisz śmieci? Tak, lubię, lubię.
Hmm.
<laughs> Gotuj z. Gotuj z. Co? Nie ma jej tu! Jakim cudem? No spróbuję. Ale nie ma. Jak ono tu przyjdzie, to będzie trochę straszne. To co?
Surful Peripinar. Karasha Yabasane.
I on nagle tu przychodzi, co nie? Albo wychodzi z, nie wiem, z, z kibla.
Huh?
Chibido! Uh, ha, ha, ha.
<laughs> Huh?
Yeah.
Ah.
Zilnoi. Smurgs.
Miaksa? Ooh.
Ale ja zrobiłem, żeby grupowego gotowania, to nie ma nikogo oprócz jego.
Pasa Bini.
Dobra, nie, nie, ej, ej. Nie gotuj, nie gotuj, postracę hajs.
Oh, Lasna.
No, nie gotuj. Kurde, ale tu naprawdę nikt, no nie ma tu nikogo, nie wiem. Ja nie chcę pogadać z tym, z tym ostatnim
Gibbs?
Henbe.
Ha ha.
gościem, który tutaj jest.
Yishla Henbe?
Ah.
Oh, Ixel.
Ah. Ubere.
Bonzaba.
Hmm.
Spino? Yeah, Fruz.
Mm-hmm. What?
Bonimafwizak, huh?
Oh, Sturm Garsha Tharg. Tharg Tharg. Zun Zut. Hey! <laughs>
Gawędka. Poznaj. Zapytaj o ulubiony kolor. No, ciekawi mnie to, ale po kiblu. Gość się wydaje spoko chyba, nie? Lubi przez... No, lubi. Tururum. <laughs> Ja mogę na przykład zrobić, żeby przez cały czas leciała jakaś muza w tle, bo nie chcę mi się doda dodać w montażu, naprawdę nie chcę mi się dodać w montażu piosenek. Bo nie wiem jakie w sumie. No, ogólnie jakieś niby family friendly, ale <laughs> po co? Nie, nie. Ej. Mhm. No, tu mam jakieś, jakieś piosenki. Okay. Nie, nie pytam. Dobra, gość idzie do kibla. Mogę coś jeszcze ogarnąć w tych? Co mir...
Quexinas? Aha.
Summer. Nie no, ej, <laughs> ej, co gdyby ten Summer w ogóle nigdy nie, nie zaprasza na jakieś te, na jakieś yy, te, nie gadać z nią i takie tam? I, i, i żeby, i żeby był cały na czerwono ten, to by było, to była, to była taka nieznawidzona postać. Nie no, żartuję, ale w sumie ciekawe, ciekawe mi co by się stało wtedy. Holiday.
Ha!
Summer Holiday. Holiday to były święta. Nie, nie tak, święta.
Yerma Cliff!
Trzeba wakacje, nie?
Uh-oh.
Tak? Święto. Święto, no. A summer to jest? Lato chyba, nie?
Uh-huh. Oh, Nusha!
No, święto lato.
Sturm.
<clears throat> Autor. No tak, bo on tutaj ten. Ja mogłem z nimi wszystkimi pogadać, pogadać o tych. O. O zainteresowaniach, bo wiem tylko jego zainteresowanie. Nie, no, że jest aktorem. Nie, autorem. Przepraszam.
Oh, Yibs!
Wasz profil. A i tak. O, jest kariera zawodowa. No. Czyli fajnie. Dlatego ten na tak długo pozwolił, bo po prostu nie ma pracy. Siódme już jest. O! Uciekł. Mm. Trzeba za około godzinę praca. A to wiem, no. Jak tam? Jak tam ten wczorajsza impreza? Nie ma. Jak tam wczorajsza domówka? Ech, przeczytaj. Czemu ten sim nagle ma jakieś te ryby, o rybach chce gadać, zauważyłem też, bo mam takie opcje, że porozmawiaj o rybie. A stop! Ogólnie dzięki wam za ob- obejrzenie. Na Simse pójdzie do pracy, bo, bo już nie będę, nie będę go specjalnie na odcinek jakby ten e, tutaj wołał. Wołał? Dobra, mniejsza, no. Ogólnie <clears throat> chodzi mi o to, że to by było na tyle z tego odcinka, bo już mi pokazuje, że mam trzydzieści dwie minuty nagrania i będę musiał to montować osiemnaście godzin. Nie no, z trzy. Awans dostałem! <gasps> Co ci się... No i takim akcentem się tutaj <laughs> się żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i na...